Witam. Jak widzicie, czynię przygotowania do wpuszczenia ptaków. Na razie zaczepiłem im jedynie dwa gniazdka, dwa koszyczki. Wiadomo, nie będę teraz szczepiał, bo to już jest okres taki polęgowy. Ale niech po prostu widzą, że gniazdka są. No, pozaczepiałem parę miseczek. Wapienko wiadomo. Tutaj jest taka wanienka do kąpania, bo wiem, że się kąpią. I na górze jeszcze uczepiłem dwie takie liny, jakby tu miałyby za mało gałązek. To taka jedna będzie wisząca, będą sobie mogły szarpać ewentualnie, bo to jest juta, więc będą miały sobie ewentualnie nawet, tak jak powiedziałem, do gniazdek. Już na przyszły rok będą sobie szczypać, zrywać i układać. Taką mam nadzieję. No cóż, czekam na wpuszczenie ptaszków. Mam pierwszą paczkę. Otrzymałem dzisiaj. Tu są, zaglądałem już wcześniej troszeczkę. 4 kanarki, wszystko młode z 21 roku. Żółciutkie. Także idziemy do wolierki, będziemy je wpuszczać. No jestem już w środku w wolierce. Dobrze, tu sobie troszkę pomogłem wcześniej. Odciąłem taśmę. Ojej, już wszystkie. Jeszcze dwa siedzą. Skakujcie, skakujcie. Dobrze. I jeszcze jeden, no. Do góry. Do góry, maluszku. No już. A co ty się? Ja myślałem, że takie płochliwe będzie. No właśnie. No i jak się, proszę bardzo, jak się porozsadzały. Elegancko. Ha, jakie malutkie. Jakie malunie. Chodź tutaj, nie to się wcale. Nie wiem, czy one się nie boją, czy właśnie się boją. Że tak... O, kąsać mnie chce. No i nie, no, chciałbym, żebyś zszedł z siateczki. Kurde, no coś ty. No nie chcę, nie chcę do swoich braciszków. Trudno, za chwilę siądzie. No mamy na razie, tak jak powiedziałem, 4 sztuki. Mam jeszcze zamówione kolejne paczuszki. Chciałbym takich tutaj, nie wiem. Na początku myślałem około 20 sztuk zebrać, ale nie wiem, czy to nie będzie za mało miejsca. Zobaczymy w trakcie kupowania, w trakcie dopuszczania ich tutaj, jak to będzie wyglądało.
Mam kolejne pudełeczko. Dzisiaj przyszło. Będziemy wpuszczać. Tak jak wspomniałem, mam kolejnego ptaszka. Zaraz będziemy go wypuszczać. Tu jest samczyk. Agat. O! Szybko wyleciał. Szybko wyleciał. Ale to dobrze. Widać, że żywy. Młody, również z tego roku, 21. Także kolekcja mi się powiększa o młodzież. No mam jeszcze zamówione kolejne pudełeczko, tym razem 6 sztuk. Miały dzisiaj do mnie przyjść, ale pan coś pisał, że kurier nie przyjechał, nie odebrał i będzie mi wysyłał jutro. Także myślę, że niebawem będę wypuszczał tutaj, to jeszcze nagramy to. No te tutaj się już dobrze czują, widzę. Fruwają. Na linach wczoraj wieczorem widziałem, siedziały sobie pod samym prawie że dachem. Nocowały. O, jak ładnie się bujają. Także myślę, że są zadowolone. No, jak sobie fruwają. Oj, spłoszyły się. Agacik je wypłoszył. Agacik jest obcy dla nich. Jeszcze go nie znają. Stąd taka reakcja. Przyszła kolejna paczka. Więc będziemy ją otwierać. Te ptaszki w środku się ruszają, bo słychać, jak drapią. Zaraz otworzę i wypuścimy. Taki ładny. Ten pomarańczowy taki, co?
Ładny. Ładny, ładny.
6 sztuk dzisiaj przybyło do mnie. Bardzo ładniutkie. Takie pomarańcze. A tu zobaczcie, wpuściłem dwa małe pawie. Ej, gadam pawie. Bażanty. Bażanty miałem ze swoich jajeczek. Miałem ich 5 sztuk. Ale kot mi powyciągał. No i byłem zmuszony je tutaj wrzucić. No jednak woliera jest bezpieczna. Zamknięta, ogrodzona. Żeby odchować chociaż te dwie sztuki. Jajka dostałem i nie wiem, czy to są złociste bażanty. Nie mam pojęcia. Już teraz już nawet nie pamiętam jakie. Będą tu razem z naszymi kanarami przebywać. Tak z pół roku. Może do wiosny nawet przetrzymam je. Żeby nie były za duże, bo z kolei będą skakać na gałęzie i mi zaraz się wszystkie poobłamują.